Chcielibyśmy, żeby było to odczuwalne, że jesteśmy posłami z tego okręgu wyborczego, że funkcjonuje to nasze biuro, że jesteśmy potrzebni i pożyteczni. A pożyteczność nasza zależy w dużym stopniu od, od państwa, od mieszkańców, czy będą chcieli korzystać z tego, że są posłowie, którzy no nie wszystko mogą, ale czasem mogą coś pomóc. I na tym nam bardzo zależy, bo taka jest rola posła. Jest posłany po to, żeby służył.
Ta ziemia potrzebuje szczególnej uwagi, jak każde ziemie, które leżą na kresach, prawda, województw, a na dodatek jeszcze przechodzą od czasu do czasu z rąk do rąk, prawda, i, i e, myślę, że taka uwaga właśnie poprzez fakt otwarcia biura jest dowodem na to, no, to otwarcie biura jest dowodem na to, że chcemy tutaj szczególną uwagę zwrócić na możliwość po prostu kontaktu z nami, rozwiązywania spraw. Bo Polska się rozwija, Polska się rozwija, Polska również rozwija się dzięki funduszom spójności, funduszom strukturalnym, kontaktom, kontaktom w, w ramach Unii Europejskiej. I e, moja obecność tutaj proszę traktować jako wyraz tego, że no, jestem również do dyspozycji zarówno samorządów, jak i państwa w sprawach dla was istotnych.
Dzisiaj to spotkanie kreować będą tutejsi działacze. To nie tylko to jest ważne, że my chcemy Wam pomóc, ale ja osobiście jestem pod wrażeniem aktywnej pracy i samorządu całego powiatu miechowskiego i poszczególnych gmin. Najlepiej znamy oczywiście działalność burmistrza i samorządu gminy Miechów, ale nie tylko. Coraz lepiej poznajemy resztę gmin, pozostałe gminy powiatu miechowskiego, ale chcemy przede wszystkim jak najlepiej współpracować z działaczami zarówno zarządem gminnym, zarządami gminnymi, jak i powiatowym Platformy Obywatelskiej, bo robicie bardzo dużo dobrej roboty i to jest dzisiaj Wasze spotkanie.
Pani poseł, panie pośle, panie pośle, ja serdecznie dziękuję za to, co, co, co robicie już dla Miechowa, dla północy Małopolski, że o tej części Małopolski nie zapominacie, bo e, może my Miechowianie mieliśmy takie poczucie, że ta północ nie do końca jest tak traktowana, jak być e, powinna. Oczywiście wiele osób, e, wiele osób e, Z południa krytycznie odnosiło się do tych słów, które ja często wypowiadałem, mówiąc, że są one niesprawiedliwe, ale zostawiając już to, ważne, że tutaj jesteście z nami, że chcecie pomagać tej gminie, temu powiatowi. Pamiętajcie o nas, możemy zrobić razem naprawdę dużo, dużo, dużo więcej.
Dajcie nam szansę, dajcie nam szansę.
No, dziękuję bardzo.
Impreza, która właśnie dobiegła końca, był to turniej piłki siatkowej drużyn amatorskich, organizowany od lat w Wolbromiu przez Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej Ognisko Jura z Wolbromia. W dzisiejszym turnieju wystąpiło, wystartowało pięć drużyn, dwie drużyny mm, gospodarzy, czyli dwie Jury Wolbrom, następnie drużyna Kurdwanów Wifra Kraków, Amplus Proszowice i drużyna Ko-, Kopex z Milowic Sosnowca. Zwycięzcą turnieju była, została drużyna Jura Wolbrom, a naszemu turniejowi patronowała dwójka posłów z województwa małopolskiego, pani Lidia Gądek i pan Józef Lassota.